Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Raz, dwa, trzy,
<laughs> A ja wygram, a ja wygram!
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam! Nadchodzę! Kierunek zabawa w chowanego! <laughs> Gdzie oni się pochowali? Hej, jestem Digley i według moich obliczeń za górą liści najlepiej można się schować. <laughs> Juhu! Jestem super scout! Brum, brum, brum! Dobrze się ukryłam. Uff, bip, bip! Znalazłem!
Ha! Dwudziesta siódma górka liści gotowa! Brawo dla mnie! Ha, ha, ha. Hej! Moglibyście uważać, wy małe, łyse oponki!
<laughs> Brrr, jestem pan Rabul i zawsze psuję wszystkim zabawę! Nie, nie i nie! <laughs>
Ha?
Aha! To idealna kryjówka! Uuu.
Czy ja psuję wszystkim zabawę? Serio? <laughs> Pewnie tak. Nikt mnie nie lubi. O, o.
Jejku, jaki pan Rabul jest smutny! Czy to przeze mnie? Och, wcale nie chciałem! Głupio wyszło! Ruszaj, Buster!
Znalazłam cię! I ciebie, Digley!
Koniec zabawy w chowanego! Trzeba pomóc panu Rabul!
Jestem pan Rabul! Nie, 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 nie.
Nie! Źle wyszło! Jemu jest smutno! Trzeba go podnieść na duchu! Przystanek! Sprzątanie liści! O, aha! I gotowe! Brum, brum, brum! Tadam!
A?
Pip, pip! Meldują się pomocnicy pana Rabla! My... E, ja chciałem przeprosić, że się z pana wyśmiewałem. Dlatego pomogliśmy sprzątać.
Ojejku, świetnie się spisaliście. O! O!
Udało się! Wygrałem w chowanego!
Hej, panie Rabul, może ostatnią kupkę posprzątamy razem, co? <laughs>